Dzień dobry. Dziś w menu Dorotki pomysł na chyba najszybszy na świecie sos do makaronu. Zapraszam. Skoro sos ma być najszybszy, to też musi zawierać proste w połączeniu składniki. Co będzie potrzebne? trzysta pięćdziesiąt gramów przecieru pomidorowego albo passaty, sto gramów koncentratu pomidorowego, jeden lub dwa ząbki czosnku, to w zależności od tego, jak bardzo lubicie czosnek, jedną łyżeczkę cukru, jedną łyżeczkę soli i jedną łyżkę octu jabłkowego. Do sosu koniecznie dodajcie jeszcze bazylię. Najlepiej by było, gdyby była świeża. Jeśli nie macie świeżej bazylii, to chociaż taką suszoną. Suszonej pół łyżeczki, świeżej od pięciu do dziesięciu listków. Jeśli takie wielkie, to pięć, jeśli malutkie, to dziesięć. Sos przygotowuje się bardzo szybko i powiem Wam, że nawet szybciej niż ugotuje się ten makaron. A ten makaron będę gotowała przez osiem minut i w tym czasie przygotuję ten sos. Do gotowania makaronu użyję jeszcze jednej łyżki soli i pamiętajcie, aby na każde sto gramów makaronu użyć przynajmniej jednego litra wody. Co będzie jeszcze potrzebne? No oczywiście garnek do gotowania makaronu, garnek, w którym przygotuję i od razu podgrzeję sos, do czosnku wyciskarka, nóż i to wszystko. Zabieram się do pracy. Żeby dać szansę ugotować się makaronowi, ja sobie już tutaj zagotowałam wodę, bo makaron się będzie gotował osiem minut, a ja sos zrobię dużo szybciej. Zobaczcie, jak się robi sos. Do garnka przekładam najpierw koncentrat pomidorowy. Dodaję do niego sól, cukier, ocet i przeciskam czosnek. Ja uwielbiam czosnek, więc u mnie będą dwa ząbki. Jeśli nie jesteście takimi wielbicielami czosnku, zacznijcie od jednego ząbka. Kiedy już wymieszam ze sobą wszystkie składniki, dopiero na końcu dodaję przecier pomidorowy albo passatę, to co akurat macie. Wszystko ze sobą znowu mieszam i sos właściwie wymaga w tej chwili już tylko podgrzania, dodania bazylii, ale to będę robiła na końcu, a mi się wreszcie, nareszcie zagotowała woda na makaron. Zabieram się za gotowanie makaronu. Pamiętajcie, aby wodę osolić i sprawdźcie, ile czasu powinien się gotować makaron, którego użyjecie. Na opakowaniu każdy producent podaje taki czas. Wkładam makaron i czas liczę od momentu, kiedy woda ponownie zawrze.
Makaron się gotuje, a ja sobie powoli będę na małej mocy kuchenki podgrzewać sos pomidorowy. Sos już się zagotował, więc wyłączam ogrzewanie. No i co? Doprawiam. W moim przypadku będzie to świeża bazylia i jeśli tylko taką macie, naprawdę bardzo Wam polecam. Bazylię po prostu nożyczkami tnę na takie drobne paseczki bezpośrednio do garnka z sosem. Teraz mi zostało tylko zaczekać, aż ugotuje się makaron. O, właśnie się ugotował. Super. Makaron przekładam bezpośrednio na talerz, a na makaronie układam sos. Możecie przyozdobić jeszcze go świeżą bazylią. I gotowe. Szybko, sprawnie, ładnie, bardzo aromatycznie, a jak smacznie? Sami się przekonajcie, zróbcie. Ja bardzo często przygotowuję taki sos z makaronem, jak mam naprawdę bardzo mało czasu. Życzę Wam smacznego, powodzenia i do zobaczenia.
Ne, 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 ne.
Myślałem na, nad tym myślałem.
Cicho bądź! Cicho bądź, nagrywamy!
Nad tym.
Cicho nagrywamy!
Nagrywamy, naprawdę nagrywamy.
O, ale.
Nagrywamy, to poczekasz!
Dobra, jeszcze raz zarobisz, wyłącz to.
Nie! Czy, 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 czy.
Yy,
Ne, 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 ne. Ne, ne, ne. Ne, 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 ne.
Praca w domu.
Ne, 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 ne. Ne, ne. Ne, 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 ne.
Mam nowego operatora kamery.
Ne, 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 ne.